Kava kava, znana również jako Piper methysticum, to roślina pochodząca z wysp Oceanu Spokojnego. Jej korzenie są używane do produkcji napoju znanego z działania uspokajającego i relaksującego. Od wieków mieszkańcy wysp Pacyfiku włączają kawę kawę do swoich rytuałów kulturowych i społecznych. Aktywne związki w kawie kawie nazywane są kawalaktonami. Związki te oddziałują na centralny układ nerwowy, wywołując szereg efektów. Użytkownicy często zgłaszają uczucie relaksu, euforii i większej towarzyskości po spożyciu kawy kawy. Efekty kawy kawy są często porównywane do efektów alkoholu, ale bez upośledzenia funkcji poznawczych. Doprowadziło to do jej rosnącej popularności jako naturalnej alternatywy dla łagodzenia stresu i relaksu. Kava kava ma głębokie znaczenie kulturowe i duchowe w wielu społecznościach wysp Pacyfiku. Jest często spożywana podczas ceremonii, rytuałów i spotkań towarzyskich. Na przykład na Fidżi kava kava jest wręczana gościom jako znak szacunku i gościnności. W Vanuatu kava kava odgrywa centralną rolę w tradycyjnej medycynie i praktykach duchowych. Uważa się, że ułatwia komunikację z przodkami i duchami. Przygotowanie i spożycie kawy kawy często towarzyszą określone rytuały i śpiewy. Znaczenie kulturowe kawy kawy wykracza poza jej konsumpcję. Uprawa, zbiór i przygotowanie rośliny to często wspólne działania, które sprzyjają więziom społecznym i przekazywaniu kultury. W ostatnich latach kava kava zyskała popularność poza wyspami Pacyfiku. Bary kawowe, inspirowane tradycyjnymi praktykami spożywania kawy kawy, pojawiły się w miastach w Stanach Zjednoczonych i Europie, a powoli docierają także do Polski, na przykład do Warszawy czy Krakowa. Bary te oferują relaksującą i towarzyską atmosferę, w której można delektować się napojami z kawy kawy. Kava kava jest również dostępna w różnych formach, w tym w kapsułkach, ekstraktach i proszkach. Ta dostępność przyczyniła się do jej rosnącej popularności jako naturalnego lekarstwa na lęk, bezsenność i przewlekły ból. Należy jednak zachować ostrożność podczas spożywania kawy kawy, ponieważ nadmierne spożycie może prowadzić do problemów zdrowotnych. Ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem przed użyciem kawy kawy, zwłaszcza jeśli masz schorzenia lub przyjmujesz leki. Badania sugerują, że kava kava może oferować potencjalne korzyści w łagodzeniu lęku, poprawie snu i leczeniu bólu. Potrzebne są jednak dalsze badania, aby potwierdzić te korzyści i ustalić odpowiednie dawki. Stosowanie kawy kawy nie jest pozbawione ryzyka. Niektóre osoby mogą odczuwać skutki uboczne, takie jak senność, bóle głowy i dyskomfort żołądkowo-jelitowy. W rzadkich przypadkach stosowanie kawy kawy wiązano z uszkodzeniem wątroby.
Dlatego ważne jest, aby kupować kawę kawę z wiarygodnych źródeł i przestrzegać zalecanych dawek. Kobiety w ciąży i karmiące piersią osoby z problemami z wątrobą i osoby przyjmujące niektóre leki powinny unikać kawy kawy. Podsumowując, kawa kawa to roślina z bogatą historią kulturową i potencjalnymi korzyściami terapeutycznymi. Należy jednak podchodzić do jej stosowania z ostrożnością i skonsultować się z lekarzem, aby zapewnić jej bezpieczne i odpowiednie użycie. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o naturalnych metodach dbania o zdrowie, subskrybujcie nasz kanał.